Siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku mobilnego grania na moim kanale. E, I dzisiaj przychodzę do was z, wydaje mi się, kolejną ciekawą gierką. Słuchajcie, dzisiaj po raz kolejny zagram sobie w grę od KETCHAPP'a. Jest to gra, która wyszła bardzo niedawno, jakieś dwa trzy dni temu ją sobie tutaj ściągnąłem, ale jest to gierka, która no nie każdemu się podoba. Z tego, co widziałem po opiniach, po komentarzach na, czy to na Google Playu, czy na App Store, no nie każdemu ta gra przypada do gustu. Jest dosyć specyficzna, dlatego też proszę, abyście jakoś, nie wiem, trzeźwo oceniali, nie patrzyli na to, co piszą inni i tak dalej, tylko sami ją przetestowali, sami w nią zagrali i dopiero wtedy wyrazili opinię, bo jak dla mnie gierka jest spoko. Widziałem, że nie każdemu się ona podoba, bo dużo osób pisało, że gra jest mało intuicyjna. Mowa tutaj oczywiście o Spring Ninja, czyli o nowej em, grze KETCHAPP'a, tak jak wam już e, wspomniałem. Jest to em, tytuł tej gry właściwie nie powinien wam się ko- kojarzyć z wiosną, tylko z, ze sprężyną, bo Spring to jest i wiosna, i sprężyna. Ja na początku myślałem, że, że to jest po prostu tak a, a, a propos wiosny, że, że się zbliża i jakaś nowa e, gierka, a okazało się, że nie, że tutaj właśnie głównym motywem tej gry jest sprężyna. I słuchajcie, jeżeli materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze. Wielkie dzięki za e, wszystkie komentarze i lajki pod poprzednim materiałem, było tego naprawdę sporo i wybaczcie, jeżeli dzisiejszy materiał będzie troszkę krótszy, no ale niestety mam tylko tą gierkę wam do pokazania. Normalnie, gdybym miał jeszcze jakąś inną grę, to pewnie bym wam ją pokazał, ale w tej chwili nie mam już żadnych gierek, żeby wam pokazywać, więc, więc piszcie mi ko- koniecznie w komentarzach, jakie gry chcecie zobaczyć na moim kanale. A my tymczasem, słuchajcie, skupimy się już na samej gierce. W tej grze, podobnie jak we wszystkich innych grach KETCHAPP'a, nie będziemy musieli za bardzo się napracować. Jedynym naszym zadaniem jest naciskanie na ekran i puszczanie palca w odpowiednim momencie. Jak widzicie, teraz popełniłem błąd, bo mój ninja poleciał trochę za daleko. Jeżeli przytrzymamy, im dłużej będziemy trzymali, tym jest większe ryzyko, że nam się po prostu nie uda, ale jeżeli już damy radę wskoczyć na jakiś um, kolejny słupek, e, to dostajemy dodatkowe punkty, bo oczywiście w tej grze chodzi o to, żeby zdobyć jak największą liczbę punktów, żeby pobijać nasze, e, nasze rekordy, żeby pobijać rekordy e, znajomych i tak jak mówię, jest tutaj kilka taktyk. Jedną z taktyk jest po prostu e, przytrzymywanie tego do końca, puszczanie i wiara w to, że się uda. Jak widzicie, teraz drugi raz z rzędu mi się udało, ale kolejna taktyka jest taka, że po prostu staracie się to wyczuć. Nie jest to takie proste na początku, jak, jak może się e, wydawać. Ja nie dziwię się tym osobom, które e, pisały, że tutaj liczy się bardziej fart niż, e, niż skill w tej grze, bo coś w tym na pewno jest, ale nie jest to tak, że nie da się tego wyczuć, że nie da się praktycznie przejść tego normalnie, bo jak widzicie, udało mi się zrobić piętnaście punktów. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało. Możecie pisać oczywiście w komentarzach, jakie wy macie rekordy. Ja za długo w tą gierkę nie grałem, myślę, że nie wiem, łącznie może z piętnaście minut na nią e, poświęciłem, także Po piętnastu minutach i piętnaście punktów to chyba całkiem niezły wynik. I polecam wam zawsze na początku spróbować, wiecie co, przytrzymać do końca, bo tutaj zawsze, zazwyczaj właściwie na początku udaje się to zrobić, później dalej zaczynają się schodki, zaczyna się problem. Ja teraz znowu zaryzykuję, spróbuję to przytrzymać do końca. No i niestety prawie by mi się udało, prawie by mi się udało, ale troszeczkę nam jeszcze zabrakło. Chciałbym pobić w tym materiale rekord, bo specjalnie nie grałem zbyt długo, żeby, żeby nie mieć zbyt dużego rekordu, żeby może na materiale udało mi się to pobić. Teraz trochę za mało wyczucia, ale było blisko. Jak widzicie, jak widzicie było blisko. Trochę się... Um, trochę się rozczarowałem, bo nie da się tutaj, wiecie co, tak naprawdę e, nic zrobić z naszą postacią. Myślałem, że jak będzie super, że jak będzie super ninja, że jak będzie jakiś ninja, że jak będziemy mogli e, mieć swoją postać i tak dalej, to będziemy mogli też ją modyfikować, a w menu głównym tutaj niestety e, nic takiego nie ma. Jedyne to co, to możemy... O, czekajcie. Nie wiem, co to jest, wiecie? One up? Nie mam pojęcia. Jedyne co, to możemy tutaj włączyć, wyłączyć dźwięk, ocenić tą gierkę i po prostu e, zagrać w, jako, w, w jakiś kwadracik. Tutaj to jest chyba Magic Brick, Amazing Brick, jakoś, jakoś tak, tak to się e, tutaj nazywa. Ale nieważne, blisko, musimy się skupić. Zobaczcie, teraz dostałem aż plus sześć punktów, bo e, spadłem na czwarty chyba tutaj z rzędu e, ten słupek. Dobra, mamy osiem. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze to pobić. Trochę za słabo, trochę za słabo, kurczę. No nie jest to łatwe. Fajne jest to, że zmienia się tutaj sceneria, fajne jest to, że, e, że jest to coś innego od tych wszystkich pozostałych gierek Ketchupa. I słuchajcie, mam teraz dwanaście punktów, także muszę się skupić. Nie mogę popełnić tego głupiego błędu. Okej, uda się. Mamy czternaście. Mamy piętnaście. Mamy szesnaście, dobra. Jest siedemnaście, super. Pach, chciałem osiemnaście, ale niestety mi się nie udało. Mamy nowy rekord, mamy nowy rekord, siedemnaście punktów. Nie mam pojęcia, jak, ile tu jest, jaki wynik to jest taki już zadowalający. Możecie napisać w komentarzu oczywiście, jakie wy macie wyniki. Ja z chęcią e, te wasze komentarze poczytam. Tak jak mówiłem, piszcie też wasze propozycje gierek, które e, mógłbym wam tutaj e, pokazać, bo w dzisiejszym odcinku właśnie głównie chodziło mi o to, żeby tą grę wam pokazać, bo jest nowa, jest świeża, może nie każdy z was jeszcze e, o niej wie. <coughs> O Jezus Maria, sorry, kłamczek ludziska. Jest to nowa, świeża gierka, także być może nie każdy jeszcze tutaj o niej słyszał i właśnie moim głównym zada- zadaniem było wam o tej grze powiedzieć. Także cóż, ja chyba będę się z wami powoli żegnał. Zagram sobie tutaj ostatni raz, zobaczymy, e, czy uda mi się jeszcze na farcie doskoczyć. Niestety nie. Nie ma tutaj, jak widzicie, nic więcej do pokazania. Tak jak mówiłem, nagrałbym jeszcze jedną gierkę, ale nie mam już niestety e, jakiej gry wam pokazać. Wszystkie fajne, wszystkie te ciekawe, które chciałem wam pokazać, wam już pokazałem, także czekam teraz na wasze komentarze, czekam na wasze propozycje. Jeżeli będą jakieś fajne gierki, to na pewno nie będę kończył kolejnych materiałów tak szybko. Wybaczcie, że, że tak krótko on trwał, ale tak jak mówię, no nie ma sensu go tutaj dłużej um, przeciągać, bo wszystko tak naprawdę wam już pokazałem. Także z mojej strony to było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Wybaczcie jeszcze raz, że takie krótkie, ale sami widzicie, jak to jest. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tej gierce. Piszcie, czy wam się ona podoba, czy może nie, bo tak jak mówiłem, jest sporo kontrowersji, sporo e, sporo sprzeczek i sporo kłótni nawet na, e, na, na Google Playu albo na e, App Store. Nie wiem, czy ta gra jest dostępna na Windowsa. To też sprawdzę, jeżeli będzie, to oczywiście do opisu wam e, wrzucę informację. Tymczasem się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo za uwagę, życzę wam oczywiście udanego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.